Dam ci za to więcej kasy.
Dobra, kurwa. No. To co ty pierdolisz, kurwa? Powyłączałem już, chuju. Co? Kurwa, już odłączyłem, ty. Dobra, kurwa, myślałem, że to od ciebie, ty.
Administrator YouTube wpłacił 4 złote. Szanowni Państwo.
Co?
Wysyłamy ostrzeżenie odnośnie live'a, którego prowadzicie na żywo. Jeżeli ten starszy człowiek nie przestanie chrapać, będziemy zmuszeni wycofać wszystkie zarobione pieniądze. Na wideo słychać tylko zakłócenia i chrapanie.
Pierdolę.
YouTube Polska.